Witam Cię serdecznie w wykładzie pod tytułem Tantra. Jest to wykład pochodzący z kursu nauczycielskiego dwustugodzinnego opracowanego na podstawie programu Yoga Point India przez S M U Yoga w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zapraszam Cię serdecznie. Czym jest tantra? Może spotkaliście się z tym określeniem tantra w różnej konfiguracji energetycznej, w różnych rytuałach, w różnych wyjazdach, różnego rodzaju działaniach, które obecnie na rynku są bardzo szeroko pojęte. Mamy warsztaty z zakresu tantry, mamy warsztaty dla par z zakresu tantry, więc prawdopodobnie już samo to słowo słyszeliście, ale zajmiemy się troszeczkę, troszeczkę rozwianiem wątpliwości na ten temat, czym była tantra, skąd pochodzi, w jaki sposób była wykorzystywana. Więc od samego początku. Jest to przede wszystkim starożytna tradycja, która ma swoje początki nie wiadomo dokładnie kiedy, ale datuje się między, że posiada między sześć a dziesięć tysięcy lat. Więc bardzo stara, jak widzicie, tradycja. Jest to inicjacja energii, czyli zarządzanie, czyli przepływ tej energii i nie tylko w ciele i umyśle, ale również poza nim. Tan oznacza ekspansję, oznacza świadomość, zdobywanie, a tra oznacza wyzwolenie energii. I mówimy tutaj bardzo często o dwóch pierwiastkach, Shiva i Shakti. I jako tan, czyli ta ekspansja, świadomość, uznajemy Lorda Shivę. Jeżeli jesteśmy bardziej zapoznani z wierzeniami hinduistycznymi, to możemy to właśnie w ten sposób mocniej rozumieć, a energia i jej wyzwolenie i takie tań-, tańczenie tej energii, czy właśnie przepływ energetyczny, to Shakti. Tantra oznacza poszerzenie świadomości i wyzwolenie energii. Jest to, innymi słowami mówiąc, przebudzenie energii Shakti i spotkanie się ze świadomością Shivy. Na czym więc polega tantra? Jest to system zarządzania energią. I to jest właściwie najważniejszy punkt, który potrzebujemy rozumieć, że jest to bardzo szeroko pojęty system. Jak już wiemy, jest to technologia starożytna, dużo starsza niż hatha joga czy ashtanga yoga.
I tak naprawdę joga również wywodzi się z tantry, ale jest pomiędzy, pomiędzy systemami tantrycznymi a jogą jest duża różnica, o tym później powiemy. Natomiast na potrzeby tego wykładu musimy na początku rozumieć, że jest to system zarządzania energią. Nie pozycjonuje energii i nie rozdziela jej na pozytywne czy negatywne. To jest bardzo istotne, ponieważ my w świecie rzeczywistym, w świecie obecnym, realnym, bardzo lubimy nadawać metkę czemuś, pozycjonując to na zasadzie to jest dobra energia, to jest negatywna energia. To jest energia, która ze mną rezonuje, a ta energia ze mną nie rezonuje, jest dla mnie negatywna. Tutaj w tantrze, w tych systemach zarządzania energią nie um, pozycjonujemy energii na wyższą, niższą i tak dalej. Po prostu energia jest energią. Zauważcie, że na przykład jak macie żarówkę i płynie przez nią energia, no to mamy plus i minus, aby żarówka się zaświeciła, tak? Mamy taki rodzaj energii i taki, aby doszło do działania żarówki. I tutaj jest bardzo podobny system. Nie jest nam potrzebny plus lub minus, są potrzebne wszystkie rodzaje energii, aby doszło do przepływu energetycznego, aby to się zadziało, aby coś, do czego dążymy w, właśnie podczas tantrycznego czy rytuału, czy wierzenia, zadziałało, aby ta energia przepłynęła. Pułapką tutaj, jeżeli chodzi o tantrę, jest to, że ona nie określa żadnej dyscypliny ani kroków. W tantrze mm, trzeba przestrzegać pewnych obrzędów, pewnych rytuałów i to jest dość istotne ze względu na um, przepływ tej energii, ze względu na to, jeżeli jest, jesteśmy wyznania, czy jeżeli są wyznania tantrycznego, um, pewni adepci, pewni wyznawcy, to jest tutaj konieczny, zalecany właśnie konkretny przepływ, konkretne zachowanie środków, ale nie ma konkretnej dyscypliny, tak jak na przykład mamy w jodze yamas i niyamas, czyli postępuj tak lub tak i wtedy um, będziemy, będzie to prowadziło do oświęcenia. Tutaj tego nie ma. I pułapką jest tutaj właśnie, że bardzo łatwo można na drodze e, tantrycznej zabłądzić, czyli trzeba liczyć się z tym, że tutaj występuje mocny um, aspekt karmiczny. Karma oznacza akcję, więc jeżeli coś robimy, to musimy spodziewać się pewnej reakcji w tym albo w przyszłym życiu. Celem tantry jest połączenie z boskością i z jej najwyższą formą. To jest bardzo zbieżny punkt, który mamy również w jodze, czyli idziemy do tego oświecenia.
Głównym narzędziem tantry są rytuały. Rytuały, obrządki i wierzenia. Jeżeli te rytuały, obrzędy są prowadzone z intencją nastawienia na siebie, to niestety może być tak, że doprowadzi się do łamania praw natury, do łamania zaleceń jednostki wyższej, a przez to sprowadzimy na siebie pewne konsekwencje właśnie tych działań, których prawdopodobnie byśmy nie chcieli, a nawet nie możemy ich przewidzieć. Można to porównać do takiej zabawy ogniem, że bawimy się, ale nie wiemy, kiedy nas on poparzy. Więc tutaj występuje wiele różnych em, takich em, nie do końca bezpiecznych ścieżek, nie do końca łagodnych ścieżek, którymi podąża się, jeżeli jest się mm, adeptem lub wyznawcą lub praktykiem właśnie e, tantrycznym. Tutaj przede wszystkim w tantrze również mówimy o poświęceniu, wierze i oddaniu oraz czci. czci. E, są to przede wszystkim takie e, znane formy tantry. Jeżeli chodzi o różne obrzędy, jeżeli chodzi o właśnie różne rytuały, to tak jak Wam wcześniej mówiłam, one nie mają określonego um, pozycjonowania, czyli coś jest dobre, coś jest złe. Na przykład kult Kali, gdzie wojownicy po zabiciu przeciwnika wypijają krew, aby posiąść jego siłę, jego serce, jego duszę. To są na przykład rytuały tantryczne, które obecnie w tym społeczeństwie już nie są dopuszczalne w ogóle ze względów moralnych. Więc um, oczywiście w niektórych częściach naszego świata dalej te rytuały są, yy, są praktykowane. Natomiast w społeczeństwach już jakby no, wysoko rozwiniętych, tak jak powiedziałam, jest to moralnie niedostępne yy, obecnie. Natomiast również spotkałam się z różnymi rytu- rytuałami, które są w obecnych czasach lekko przekształcone w na przykład taki rytuał jak picie krwi menstruacyjnej, to jest również rytuał tantryczny. Innym rytuałem tantrycznym jest na przykład zjadanie zwłok, ponieważ nie rozpoznajemy znowu energii jako negatywnej czy pozytywnej, po prostu przekształca się ta energia. Więc tutaj musicie rozumieć to, że tantra nie pozycjonuje czegoś na obrzydliwe albo nie nieakceptowalne. Tutaj po prostu wszystko we wszechświecie jest energią i tą energię pozyskuje się właśnie z zewnątrz czy z wewnątrz. Jakby ten przepływ energetyczny jest w każdej możliwej jednostce i przestrzeni. Bardzo często właśnie i w większości Indii mistrzowie i adepci tantry są wyznawcami żeńskich bóstw, takich jak Kali, czy Durga, czy inne boginie, ale właśnie to jest to, co, o czym mówiłam. Bogowie przede wszystkim żywią się wiarą, żywią się ofiarowaniem, więc zauważcie, że kiedyś, tak jak pewnie widzieliście w różnych filmach, czy nawet najbardziej popularny Indiana Jones, to bóstwom ofiarowywało się jakąś właśnie ofiarę. Ofiarę związaną z czymś, co było dla nas ważne, lub bardzo często ofiara wymagała krwi. Ta krew była taka dość istotna właśnie dla bóstw, dla bogów, bo zawierała kod życia. Więc bogowie karmili się wiarą, karma, karmili się poświęceniem, oddaniem, czcią, pomimo wszystko i przede wszystko, przede wszystkim. A skutkowało to dla wyznawców danych y, rytuałów tantrycznych właśnie y, technikami pojednania się z tym bóstwem, e, usuwania bariery dzielące właśnie człowieka i Boga, stawanie się we wszelkiej mocy e, z tą jednostką właśnie naszego bóstwa, które wyzna, wyznają właśnie tantrycy. Więc tutaj bardzo jest ciekawe całe zagadnienie tego, że tantra z jednej strony jest pięknym systemem, który, który jest przepływem energetycznym, ale pamiętajmy, że każda karma, każde działanie ma swoje konsekwencje. Oczywiście również brak tych działań ma swoje konsekwencje, więc jeżeli na przykład wykorzystujemy, nie wiem, roślinę, czy drugiego człowieka, czy jakieś zwierzę, czy jakiś przedmiot z zewnątrz, to jest to już do pozyskania energii, to jest to już rytuał tantryczny, czyli my z niego bierzemy energię, aby na przykład wprowadzić ją do, do naszego wnętrza, aby uwolnić się od jakiegoś cierpienia, aby połączyć się bardziej z, Bo- z Bogiem, czy z bóstwem, czy z czymkolwiek, w co wierzymy, aby ta energia zaczęła płynąć. Różnice pomiędzy jogą a tantrą. Tak jak Wam powiedziałam, joga wywodzi się z tantry. Tantrę tak zwaną możemy sobie tak tutaj dla potrzeb tego wykładu podzielić na taką prawą i lewą stronę lub na białą i czarną w zależności. I ta prawa strona tantry to jest wszystko, czego my używamy i jest związane z nami samymi, czyli nie potrzebujemy niczego, co jest z zewnątrz, mamy tylko siebie.
Lewa strona tantry to wszystko to, wszystkie te rytuały, wszystkie obrzędy, gdzie używamy innych ludzi, innych przedmiotów, innych bytów, innych istnień po to, aby wy, wyjąć tą energię i przeprowadzić ją na przykład do naszego ciała. Między innymi tutaj właśnie różne rytualne, rytuały seksualne, gdzie łączą się dwie osoby przez energię kundalini, między innymi też w ten sposób. I po to, aby uzyskać wyższe stany świadomości lub oświecenie lub inne założenia, które występują w danym obrzędzie lub w danej, lub w danym rytuale. My przez chwilę zajmiemy się właśnie tą różnicą pomiędzy jogą a tantrą. Więc celem jogi jest usuwanie wzburzeń umysłu. Pamiętamy ten słynny cytat Chitta Vritti Nirodha, czyli joga usuwa wzburzenia umysłu. I tak naprawdę w jodze staramy się, aby ten umysł nie kontrolował nas, aby, abyśmy się nim nie stawali, abyśmy mieli wolność i byśmy nie dopuszczali naszego umysłu do zarządzania naszym życiem. Więc wykorzystujemy swoje moce wewnętrzne i siebie, aby usunąć te wzburzenia umysłu, aby on działał tak, jak my tego chcemy, czyli z nami współpracował. Joga jest całkowicie wewnętrzna. Tak jak powiedziałam, właśnie polega to na korzystaniu z naszej mocy wewnętrznej, czyli na przykład z asan, czyli z naszego ciała, czyli z pranayamy, właśnie z oddechu, który my wykony- wykonujemy, czy z medytacji, z obserwacji właśnie naszych myśli mm, i z różnych rodzajów właśnie przede wszystkim środków zarządzania energią, które wykorzystują tylko i wyłącznie nasze ciało, nasz umysł. Tantra pozwala na przemianę wszystkiego w jedność zewnętrznie, dopuszcza używanie umysłu. Troszeczkę możemy tu rozumieć właśnie ten tantryzm jako taką sferę ezoteryczną, magiczną w jakikolwiek sposób, ale uwierzcie mi, że w miejscach, gdzie tantra jest żywa i ludzie ją praktykują, to jest to ścieżka codziennego istnienia. To jest właśnie, to są te rytuały dla bóstwa, stawanie się bóstwem, łączenie się z nim, bycie z nim na co dzień. Nie jest to nic takiego, co wywołuje jakiś strach, ponieważ jest to w danej tradycji, że tak powiem, codzienność. W jodze obecność guru nie jest konieczna. konieczna.
Ponieważ na początku mamy nauczyciela, na początku mamy guru, który staje się naszym przewodnikiem, ale my cały czas dążymy do tego, aby zrozumieć nasz, nasz wewnętrzny potencjał, aby kierować się tym naszym em, sercem, naszym przewodnikiem wewnętrznym, który doprowadza nas do oświecenia, naszą intuicją, która wie, w którym kierunku my idziemy i tym naszym guru wewnętrznym. Oczywiście, że nauczyciel, że właśnie guru na początku nas prowadzący daje nam różne techniki, daje nam pomoc, jest naszym wsparciem, ale nie jest to konieczne. I również nie jest to konieczne w praktyce jogi, aby zawsze posiadać guru i żeby tylko pod przewodnictwem guru praktykować, ponieważ w czasach obecnych, tak jak wiecie, już każdy z nas praktykuje w swoich możliwościach, w swoim zarządzaniu, nawet w odległości w kontakcie z guru swoim własnym lub też nie, gdzieś w takich przestrzeniach, które no nie potrzebują tego prowadzenia takiego na co dzień. Natomiast w tantrze obecność guru jest niezbędna, ponieważ procesy technologiczne nieustannie ulegają zmianie. I po rozpoczęciu danego rytuału, danego procesu zmiany, te zmiany są już nieodwracalne, więc trzeba dokładnie wiedzieć, w jaki sposób działamy, dlaczego tak działamy, po co działamy, w którym kierunku idziemy. I to dokładnie wie guru, który zarządza tą energią. Jest to osoba zewnętrzna, która prowadzi właśnie dane rytuały, dane obrzędy, po to, aby w taki sposób zewnętrzny, czasami nawet aż wizualny, fizycznie, może doprowadzić do jakiejś tam zmiany drogi czy kierunku w życiu swojego wyznawcy czy adepta. Przez chwilę jeszcze zastanówmy się nad takimi trzema pojęciami, które charakteryzują temat tantry. Tantra jest dużym systemem, jest systemem zarządzania energetycznego w wielu wymiarach. I tak jak Wam powiedziałam właśnie już w poprzednich slajdach, w tym całym wykładzie, tantra zarządza po prostu energią, nie klasyfikując ją w żaden sposób. Dobra, zła, potrzebna, niepotrzebna. Jest to po prostu energia, którą się pozyskuje. Jantra jest również tematem związanym z tantrą, bo jest to warsztat. Jantra dokładnie oznacza warsztat. I bardzo często tym warsztatem okazywała się święta geometria, czyli właśnie jantra, takie mandale budowane, budowane na początku był to warsztat taki tkacki, czyli tak jak pewnie znacie dywany, które są w takie różne wzory wykonywane, to tutaj jantrę również się w takim warsztacie tkackim wykonywało. A w czasach obecnych jantra oczywiście jest cały temat świętej geometrii, gdzie można zajrzeć sobie do tego, co oznacza na przykład kwiat życia, co oznacza symbol symbol konkretnej mantry zapisany w odpowiedni sposób. Są to symbole. I jantra, tak jak mówiłam, oznacza warsztat tkacki. W obecnych czasach już mnisi, na przykład buddyjscy, tybetańscy, usypują mandalę z piasku kolorowego, a na koniec tego rytuału niszczą ją po to, aby pamiętać, że wszystko przemija, że wszystko kompletnie, czy to jest pozytywne, czy negatywne, wszystko przeminie i życie również przemija. Więc jest to taka kontemplacja, jest to użycie mandali jako właśnie warsztatu, jako mm, takiej, takiego momentu pracy nad przekonaniem. Polecam Wam świętą geometrię, bo jest tam dużo wzorów, dużo, dużo różnych zasad, w jaki, w jaki sposób funkcjonuje nasz świat ze względu na właśnie geometrię. Bardzo ciekawym takim tutaj aspektem, który można dalej spotkać w Azji, jest to, że na przykład w systemach buddyjskich często buduje się klasztory, czy właśnie sale do jogi, czy, czy różnego rodzaju świątynie w miejscach, które są z poziomu świętej geometrii bardzo energetyczne. Czyli na przykład na Sri Lance jest świątynia wybudowana na, pośród pięciu żywiołów, w Matarze dokładnie, na małej wyspie otoczonej wodą. Jest, są tam wszystkie żywioły, bo jest powietrze, jest woda, jest ziemia, jest oczywiście ogień, który jest rozpalany i słońce, no i jest przestrzeń Akasz. Czyli tak jak widzimy, jest te pięć elementów. Na przykład nasz ym, nauczyciel ze Sri Lanki również budował swoją szalę w y, oparciu o świętą geometrię, czyli tak, aby jak najlepiej było ułożone y, akurat konstelacja gwiazd wtedy, kiedy wbije się pierwszy gwóźdź pod budowę domu. Co ciekawe, starożytne miasta również były budowane na oparciu właśnie starożytnych jantr, czyli świętej geometrii. I również ciekawe jest to, że wiele polskich starych miast jest w ten sposób budowane. Czy na przykład swastyka jest to również symbol przedstawiający świętą geometrię. Więc bardzo ciekawy temat, bardzo duży temat, można sobie go troszeczkę bardziej rozwinąć, polecam serdecznie. I kolejnym takim momentem tutaj, o którym będziemy mówić, czyli takim zagadnieniem, jest mantra. Mantra jest to narzędzie. Jest to na przykład najświętsza, najbardziej popularna mantra Om, od której wszystko pochodzi. Ale na temat mantr też będziemy mieli osobny wykład, więc zapraszam Was serdecznie do niego. Natomiast tutaj przy wykładzie na temat tantry pamiętajmy, że tantra jest to po prostu szeroki system energetyczny. Jantra jest to warsztat, czyli coś, co używamy.
I mantra jest to narzędzie, którym oddziałujemy właśnie podczas rytuałów, czy w jakikolwiek sposób energetyczny na nasze ciało, również na przestrzeń. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie tego wykładu. Zapraszam Was serdecznie na nasze kursy nauczycielskie, również kursy joga terapii oraz do naszego studia S M U Yoga na zajęcia mm, codzienne i na nasze wyjazdy. Kliknijcie pod spodem lajka pod tym wykładem, jeżeli był on dla Was użyteczny, i zasubskrybujcie nasz kanał. Ja dziękuję Wam bardzo, żegnam się z Wami serdecznie. Hariom, namaste.